Cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj film z presowania, a bardziej o koszenia i presowania słomy po pszenicy. Mówię, to i tak będzie jeden dzień, wychodzi, bo skosimy pszenicę, ja od razu zwinę, bo ma jutro padać. No i ja z tej siódemką, z H L-ką jedną, bo już jedną zawiozłem, wysypałem na podwórku. Tata do garażu wozi. A ja lecę z przyczepą, bo jedną zostawiłem wujowi na polu, żeby co? No żeby, żeby po prostu co? Namucił ją już, będzie już miał raczej pełną. To oni zjedzą obiad, przyczepię się. I jeszcze dzisiaj na usługi pojedzie. Pojedzie, tam zdążę, bo już kończymy praktycznie. No nie kończymy, ale dużo nie ma. Ile sypie? No plompem tak, no nie jest zły. Znaczy tragedii nie ma. Na tą ziemię, na tam jest czwórka, piątka klasa, czwarta A, czwarta B i tam hektar, może półtora, gdzieś piątej. No to sypie cztery, do czterech i pół, tak, cztery, trzy. No jeszcze na to służy, że w ogóle nie padało, później się, bo to był siał na trzeciego listopada. No to nie ma tragedii. No, który mi się... Wracam, bo coś się stało mi z kartą, jakby error wyskoczył. No, no i co? Znaczy ja skończyłem to, że cztery i pół nam do czterech i pół gdzieś sypie. No, nie było deszczu w ogóle jak na kłos. Nie było deszczu. No półtora miesiąca. Półtora miesiąca w ogóle nie padało. No to no co nic zrobili na ziarno, ziarno jest grube. Ciężko, i ma ciężko, ja tam dwanaście miałem na pewno. Nawalone na niej. Na jednej halce tutaj. No. No zobaczymy. Później wam powiem dokładny plon, jak zbierzemy. Zbierzemy. Tam teraz po pszenicy idzie rzepak, choć nasz rzepak trochę nas wnerwia, ale to powiem, powiem za chwilę, jak już dojadę na pole, to się włączę i wam opowiem, czemu akurat dzisiaj rzepaku nie kosimy. Czemu akurat rzepaku dzisiaj nie kosimy, a zaczęliśmy w pszenicę wjechaliśmy. To zaraz się widzimy, to wam opowiem. Ja mam nasypaną pełną. Jo, calutka, pięknie. Yy, co, tylko około dwunastu mam. To jadę tu bokiem, bo tutaj dziury od dzików. To, że mnie wywalił i... No, pójdzie. Nie ma co szybciej jechać. Nie ma co. No, no i czemu nie kosiliśmy się rzepaku? Wjeżdżamy wczoraj, wjechaliśmy w górkę. To wyskoczyło nam dziesięć trzy. Mówimy, dobra, to poczekamy, po co mamy mieć odtrącenia za wilgotność. To weźmiemy to jutro, weźmy, weźmiemy to, skosimy to jutro. No mówimy, no to no, no, no że dzisiaj.
No to skosiliśmy. Zaczęliśmy, stół, stół zaczepiony, wszystko przesmarowane. Wczoraj tam próbę ujechaliśmy ile? Dwa metry, to tam bez stołu nawet jechaliśmy, tylko zobaczyć wilgotność. No, no to tam temu mówimy, o, dzisiaj pasuje to na dzisiaj. Mhm. No. Wywaliło, w, doł, w dołku wywaliło czternaście. Na poprzeczniaku i na ścieżce wywaliło. No i na ścieżce wywaliło osiemnaście. A w, na górce wywaliło dziesięć. No wiemy, dobra, nie ma co. Bo niech stoi, boję się tylko, żebym rzepak to jest moje oczko w głowie, boję się, żeby się tylko nie wysypał. Tego się tylko boję. Tu został przejazd, na tą do pełna, tą do pełna, tą do, tą do wali. Żytem jeszcze, bo to, to na paszę pójdzie i tak trzeba pszenicę trochę zostawić do byków. No, a tak to ja sobie ten, a ja sobie lecę już stąd. No bo ten wąż już patrzyłem, ale wąż nie mogę. No i boję się, żeby się nie wysypał ten rzepak i no, bo ma padać. No zobaczymy, co będzie. No już brak słów mi trochę na, na to, ale co zrobić. Teraz ładnie to zaraz jadę to, ojciec przejedzie tę szóstką po przyczepę. Ja lecę, ja lecę co? Ja podczepiam presę. Ja podczepiam presę. Ja lecę to zwijać, jutro się zwiezie, wapno się rozsypie, potalerzuję. Ile i robota mniej. Kurde. Dobra. Poszedł. Dobra. A jeszcze będziemy widzieli, jak sobie będę wysypywał tą przyczepę, no wam nagram. No, zaraz się widzimy. No. Co mogę powiedzieć, to, że widzimy się, no nie w ten sam dzień. Widzimy się x dni temu. No niestety. Ale nie dopisywała pogoda. Na słomę spadło. Na tą słomę, akurat na tu, w tej wiosce, co mamy pole, spadło około stu litrów.
Przez trzy dni, więc no nie za ciekawie. Zacząłem w ten sam dzień zwijać, spresowałem dwadzieścia balotów. Zaczęło kropić i tak mocno kropić. No i mówię, zjeżdżam, ej, jutro się dokończy i ma być pogoda. Mhm. Taka pogoda nawaliła nam pięknie na słomę i było po ptokach. I tak dzisiaj przerzuciliśmy, wczoraj była pogoda. Mówimy, dzisiaj przerzucimy i mówię, pojadę zwijać. Napadało. Znowu, a tam spadło, nie, tu musiało dużo nie spać, bo u nas w Ratajach spadło trójkę, trzy, yy, spadło trzy, no około trzech, no a tu musiało, bo przyjeżdżamy, tylko tam półtora godziny podeszło, bo czyściłem w tym chłodnicę, w tamtym i w tamtym, no i filtry wszystkie ob- obczyściłem, wszystkie filtry obczyściłem, jeszcze szyby umyłem, tam e, szyby umyłem, no. No i mówię, jedziemy zobaczyć na słomkę. No, no i była słodka. Wuja pojechał kosić na usługi, ja mówię, jadę zwijać. No, no i gra, no i nie wiadomo, zależy od jutra od pogody. Nie, jutro nie będziemy u siebie kosić, a tam mówimy, gnoju u siebie nie będziemy kosić. Taka prawda. Nie ma co. To jak są ludzie kosić, no to będziemy kosić. U siebie gnoju nie będziemy kosić. Przyszły tydzień całej pogody. Podobno. No to tam wtedy sobie będziemy kosić, a my tam dużo nie mamy, tam jakby dobrze się weźmiemy dwa dni koszenia. Więc no. To tam mi tam... Mi to tam nie jest te... No to tam się nie śpieszy. Ale no, co mogę jeszcze powiedzieć? Słoma suchutka jak pieprz. Byłem w szoku, jak wjechałem w to żyto, mówię, kurde, tak, tak mi się zaczęło kurzyć, mówię, co jest? No. Przejdziemy tam, zaraz przyjadę, tata pojechał nam szkodę, szacują za dziki pszenicy. Na jednym kawałku. No i tam pojechał, to wróci, wróci, ja też w tym czasie gdzieś, no to już zaraz będę też, już kończę ostatni pasek ten. No, no to wtedy pojedziemy sobie na dwie przyczepy, to sobie zwieziemy i będzie z głowy. Jutro musimy tamten kawałek wyłapnować pod rzepak. Jutro się weźmiemy, przy od razu przykryję, niech to sobie poleży i przed siewem się gnojowice się da i będzie grała. No. W rzepaku też siejemy szesnaście hektarów teraz. Coraz więcej. No. Ale fajnie, bo pod zmianowanie pasuje to. To tam. To tam pasuje.
Ale naprawdę taka krucha słoma, po życie tak nie, żyto to wiadomo, to jest inna też słoma. Po pszenicy taka krucha słoma, nie, w ogóle tam tyle mniej słomy było, że masakra. No szkoda, no wiadomo. Słoma jest potrzebna, potrzebujemy gdzieś czterysta pięćdziesiąt balotów. Liczyłem, żeby tam wszystko ogarnąć. czterysta pięćdziesiąt na same rataje. To ile tam jest gdzieś koło stu trzydziestu byków, no na ratajach sto trzydzieści byków dziś mamy. No to czterysta pięćdziesiąt balotów potrzebujemy. Więc no. A słomy jest mało, a zwiozłem też, o widzicie, tu kolejny są jak cholera. Z tego co, no potopiłem się, ciągnik. Mówię, pojechałem na drugi dzień, jak to presowałem, mówię, tam było tutaj, zwinąłem ile, dwadzieścia balotów, jeden przywiozłem do chaty, to dwadzieścia jeden było, zwinąłem. No, no i wyjadę po słomę, przestało padać. Mówię, dobra, będzie z głowy jedna robota, tam sobie przywiozę słomę, akurat potrzebowaliśmy słomy, bo już nie mieliśmy. No i co? No i mądry Franek pojechał ładnie po słomę. Załadował. Załadowałem, tam miałem dolną warstwę załadowaną prawie całą. Prawie całą dolną warstwę. Prawie ten, do, prawie całą dolną warstwę. Tak mówię, kolejny. Kolejny ten. I do podgórki, taki, taka podgórka, mała góreczka, mówię, kolejny, coś tam, mówię też na, jedyn, na jedynce szosowej tam jechałem, mówię, na małe kolejne trzeba mi siada, mówię, ale tam pójdzie, pójdzie, sto procent. Postawiłem, mówię, dobra, na środku pola ją nie będę stawiał, postawię ją na poprzeczniaku, będzie twardo. Lepiej się ruszy, a z górki to go zredukuję i będzie szedł. Aha, tak go zredukowałem, że, że stanął mi w dołku i... Znaczy nie ten, ale o. Słoma się przypchała. No, te... No stanął, zaczął drapać, drapać. Mówię, ruszyłem sobie te dwójki, tej dwójki polowej, mówię na jedynkę polową i stanął, że do tyłu próbowałem coś na blokadzie, ale mówię, dobra, nie ma co, zadzwonię tu po gościa, żeby mnie wyciągnął, bo będę drapał, to po całe pole poryję i tak nie ruszę i jeszcze ile, ile męczarni, ile nerwów, ile, ile ciągnik dostanie po dupie. No więc mówię, no taka sytuacja niestety, ale co zrobić?
No tu widać, widać od razu gorsze, że to wypaleniska, tu dołek to wypaleniska są to. Ale nie sypie super nam zboże, tak a nie sypie. Pszenica, nie wiem, tam mówiłem, chyba nie mówiłem. cztery dwieście? Coś koło tego. No, no to... No to co to jest? Żyto też, no. No to jest według mnie chyba najgorsze żyto. Też nie mieliśmy kasy w tym roku. Kasy nie było, bo zawsze braliśmy oryginalną hybrydę. Oryginalną hybrydę. A w tym roku kasy nie było, mówimy, zasiejemy drugi rok hybrydę. Mówimy, co tam. Ja już kiedyś sialiśmy i było widać, że gorszy plon jest, wszystko. No. Gorszy plon, wszystko. No i mówimy, a tam, będziemy taki i tyle. Zasiejemy, nie ma kasy. Tamte, ale no, bo oryginalna, oryginalna hybry, hybryda to jest hybryda. To jest, to jest w ogóle inna. A, to jest chyba nawet po, populację my zasialiśmy, bo mieliśmy tutaj w zeszłym roku populację zasianej i tą populację wszędzie zasialiśmy. No ale to oryginalne, hybryda hybrydą, to jest hybryda, tam oryginalna populacja to też jest inaczej. Tam drugi rok to już nie ma tego efektu, to to co zawsze. Niestety nie. To co zrobić? Ale tyle tam. Trzeba. No i drogie nasiona są, bo na, na hektar ile tam? osiemset, dziewięćset złotych, tylko około dziewięćset złotych chyba wychodziło. No a żyto teraz za darmo jest. No ile żyto? sześćset, sześćset pięćdziesiąt złotych? No, sześćset pięćdziesiąt złotych, no to tak jakby powiedzmy żyto sypało pięć i pół, no to tam podobnie wychodzą, podobnie wychodzi, o. No, no i ile pięć i pół, no, więc wątpię, że więcej by sypało na tą suszę, na tej ziemi, to pięć i pół to byśmy może, no pięć i pół to byśmy umucili. Dobra, w tym filmie to już na wszystko. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnych filmach. Na razie i cześć!